Cześć, witam na kanale Knife Division. Ja się nazywam Łukasz, a dzisiaj czas na folder, który ma nawiązywać do kostki Rubika. Co to za folder? SRM 7228L. Zapraszam. Nóż przychodzi w takim oto kartonowym opakowaniu. W środku mamy takie etui nylonowe z logiem SRM. Dodatkowo mamy rozkładówkę z innymi produktami marki SRM. No i oczywiście sam nóż. Na głowni mamy stal 10Cr15COMOV, do czego potem przejdę. Typ głowni to drop point. Wykończenie to black wash. Hartowanie na 58-60 HRC. Szlif to niepełny płaski. Długość głowni to 9,2 cm. Grubość głowni to 3,1 mm. Sposób otwierania to obustronny kołek. Zastosowano tutaj podkładki z brązu. Na rękojeści mamy G10. Linersy są stalowe i są odchudzane. Blokada to Ambilock. Clips jest deep carry dla osób lewo- i praworęcznych. Backspacer jest zrobiony z G10. Mamy tutaj otwór na linkę. Długość jak jest złożony to 12 cm. Długość jak jest rozłożony to 20,6 cm. Jego waga to 112 gramów. Co do moich odczuć względem tego noża, to na wstępie pragnę zaznaczyć, że marka SRM i marka Sanrenmu to nie jest to samo. Tak. Wiele osób wciąż mówi, że no, tam Sanrenmu. Nie, to nie jest Sanrenmu, to jest SRM. SRM fakt faktem jest to, że wywodzi się z Sanrenmu, ale ogólnie bardzo mocno się od nich odcina, bo przede wszystkim stawia na oryginalne projekty. Z Sanrenmu to było tak <laughs> powiedzmy różnie. Nie no, tam były bardzo mocno kopiowane modele innych noży. A SRM ma tylko i wyłącznie swoje projekty, ma swoje patenty, na przykład na Clips, do którego potem przejdę, i ma swoją blokadę typu Axis Lock, bo Benchmade stracił prawa do tej blokady i wiele marek na tym skorzystało, między innymi SRM, i dzięki temu mamy noże z bardzo mocną blokadą do 300 zł. To tak, słowem wstępu. Przejdę najpierw do minusów. Co jest minusem tego noża? Nie wiedzieć czemu SRM stosuje bardzo taki dziwny smar do swoich noży i przez to ta mechanika jest taka sobie. Tak gęsty, lepki ten smar.
I przez to ta mechanika mogłaby być lepsza, a jest ok, może w ten sposób. Ale to jest jedna z pierwszych rzeczy, którą trzeba by gdzieś tam na początku zrobić, jak kupicie sobie ten nóż. Po prostu odkręcić tutaj śrubę pivota, wyciągnąć głownię, zdjąć ten smar, użyć jakiegokolwiek innego. Wydaje mi się, że każdy będzie lepszy tak naprawdę w porównaniu do tego, co jest, już tam abstrahując od tego, jak tam te i lepsze smary pomiędzy sobą. W każdym razie wytrzeć ten smar, dać jakikolwiek inny właśnie i wtedy ta mechanika będzie lepsza. Zwrócić też uwagę na podkładki, chociaż z tego, co mi się wydaje, to akurat podkładki przychodzą w dobrym stanie, ale z tym podobno też bywa różnie niestety. I to tak naprawdę koniec, jeżeli chodzi o jakieś takie minusy, wynikające oczywiście gdzieś tam z budowy czy jakości. Tylko i wyłącznie tym się zajmijcie. Tutaj w tym modelu, co prawda, w tym, który tu Wam pokazuję, nie było to robione i mechanika jest powiedzmy ok, ale wydaje mi się, że warto, żebyście zwrócili gdzieś tam na to uwagę. Co do plusów. Stal. Stal na głowni to, jak Wam powiedziałem, 10CR15COMOV, długa nazwa, ale ogólnie jest to stal taka pochodna do VG10, AUS10 albo 154CM, czyli fajnie, czyli dosyć przyjemnie. Jest to stal nierdzewna, całkiem fajnie zahartowana i pamiętajmy o tym, że jest to nóż do 300 zł, więc nie tylko D2 albo 14C28N, tylko proszę bardzo pochodna VG10, więc wow, fajnie. To jest akurat bardzo duży plus. Plusem na pewno też jest blokada, ten Ambilock, jak to go SRM nazywa, czyli pochodna Axis Locka. Jeżeli ktoś kiedyś się zastanawiał, że może nóż Benchmade'a by sobie kupił, coś tam, coś tam, to tak naprawdę to są dokładnie te same blokady. Więc fajnie, naprawdę bardzo fajnie. Jest to bardzo mocna blokada, jedna z najmocniejszych na rynku, co warto zaznaczyć, więc gdzieś tam obawa, że Wam się nóż złoży na paluchy, nie mówię, że schodzi do zera, ale gdzieś tam w okolicach tego zera oscyluje. Minusem tej blokady jest na pewno to te tak zwane omegi, które są tutaj w środku, a dzięki którym ta blokada działa. To są takie dwa druciki z lewej i z prawej strony. One tam powodują, że ten kołeczek się naciąga, blokuje, bla bla. Ogólnie te omegi potrafią sobie po jakimś czasie strzelić, no bo jest to ostatecznie drut, więc wszystko się gdzieś tam zużywa. Ale patentem na to jest to, że gdyby Wam to strzeliło gdzieś, będąc w dziczy, to wystarczy tutaj jakiś kawałek drewienka wsadzić, tak tylko żeby ten kołek zblokować i spoko. Tylko wtedy będziecie mieli nóż cały czas otwarty, nie? Żeby go złożyć, no to wyciągnąć, psztryk, zamknąć, no. Rozumiecie, o co mi chodzi. Spoko opcją jest w ogóle klips, który w tym nożu, jak może widzicie, nie ma tutaj żadnych śrubek. Żeby go przełożyć, wystarczy go tutaj ścisnąć, wypchnąć. Mamy zrobiony otwór na drugą stronę, psztryk założyć I ciach, i już, i gotowe, i mamy wtedy nóż dla osób leworęcznych. Kołek jest zrobiony z obu stron, więc spoko, nie ma problemu. Czyli fajnie, bo w końcu się wspiera też osoby leworęczne. Nie to, że ja jestem, ale zauważyłem taką tendencję u Chińczyków, że wszystkie noże głównie robią dla osób praworęcznych. A tutaj fajna odmiana. Ogólnie wykonanie noża jest bardzo spoko, może za minusem tego smaru tragicznego swoją drogą. Ogólnie wykonanie jest bardzo, bardzo spoko. Nóż jest ładnie pozaokrąglany, nie ma żadnych farfocli, niedociągnięć. Otwory na pivot, na śruby są zrobione równo. Nóż przychodzi z centrą, więc spoko. Marka ogólnie mocno niedoceniana w Polsce. Sam się zastanawiam właściwie czemu. Może gdzieś tam ich marketing czy samo rozreklamowanie produktu nie jest na takim poziomie, jakbyśmy chcieli. Albo to też dlatego, że właśnie wszyscy wciąż uważają, że SRM i Sanrenmu to to samo. Nie? Odkąd ten nóż mam, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, bo przyznam się bez bicia, że... No bo inaczej, nie wiem, czego się po nim tak naprawdę spodziewałem. Chyba sam dałem się gdzieś tam pochłonąć temu wierzeniu, że SRM... A tu proszę bardzo, naprawdę. Bardzo spoko opcja. I przede wszystkim fajne jest to, że mamy bardzo porządną blokadę do 300 zł, tak? Bo jednak nie oszukujmy się, ale głównie gdzieś tam do 300 zł mamy frame locki, liner locki, slip jointy, ja to mówię, czy to jest brak blokady, w przypadku slip jointa. A tu mamy naprawdę jedną z najmocniejszych blokad, jaka jest stosowana w folderach, co jest mega, mega na plus. Warto ten nóż, myślę, wziąć pod tym względem pod uwagę. Takim plusem, minusem na pewno będzie jego wielkość, bo dla kogoś będzie za duży, dla kogoś może być za mały. Waga też może być plusem, minusem. No i kolory. Czarno-czerwony też nie musi do każdego trafić. Ja o tym mówię tak bardziej informacyjnie. Ogólnie ten nóż jest też w opcji żółto-czarnej z satynowaną bodajże głownią. Teraz w ogóle wyszedł model czarno-czarny, który od marki SRM dostałem. Ale żebyście <laughs> też nie myśleli, że mnie kupili czy coś. Nie, nie, co to, to nie. Mnie się nie da kupić. Nie ma takich pieniędzy na świecie. Ogólnie do 300 zł z tą blokadą, z taką stalą, naprawdę spoko opcja, przede wszystkim jeżeli ktoś szuka czegoś większego, z mocniejszą blokadą, psztryk, przychodzi SRM cały na czarno-czerwono. <laughs> Nawiązanie do kostki Rubika w ogóle jest w tym modelu, to jest seria Rubik się nazywa. Domyślam się, że nawiązanie do tego, że można tym nożem sobie siedzieć i po prostu gdzieś tam klikać, tak jak można zająć ręce kostką Rubika, tak można też zająć po prostu ręce tym nożem z taką blokadą. Spoko. Ja osobiście polecam Wam zerknąć na modele tej marki. Będziecie mieli okazję, albo będziecie sami ciekawi, kupcie. Swoją drogą właśnie, dotarliście do tego momentu, to Wam jeszcze powiem. Na stronie sklepu PCP Hunters jest rabat na wszystkie noże marki SRM. Po wpisaniu Knife Division dostaniecie rabat 15%. Juhu! Za co bardzo dziękuję sklepowi PCP Hunters. Więc jeżeli jesteście ciekawi tego noża, to nie dość, że możecie go kupić do 300 zł, a z rabatem Knife Division możecie go mieć jeszcze 15% taniej, do czego serdecznie zapraszam. To tyle na dzisiaj. Piszcie w komentarzu, czy do Was ta kostka Rubika trafiła. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji, o dzwoneczku, o łapce w górę. Pamiętajcie też, żeby wpaść na konto na Facebooku, na Instagramie i jak zwykle widzimy się już wkrótce. Trzymajcie się, cześć!